Witam na zakończeniu siódmej edycji kursu Bezpieczna Kobieta, który dzisiaj się w dniu dzisiejszym zakończy też miłym akcentem wręczeniem zaświadczeń dyplomów. Myślę, że formuła zajęć, które Państwu zaproponowaliśmy, spełniła pań yy, oczekiwania. Nabyte umiejętności i wiedza, mam nadzieję, że przydadzą się w codziennym życiu. Chciałem podziękować panu komendantowi Straży Miejskiej za współudział w zorganizowaniu mm, tego kursu, tej siódmej edycji, a w szczególności wykładowcom, którzy w swoim wolnym czasie charytatywnie brali, brały, brali, brały udział w prowadzeniu tego kursu. Na koniec chciałbym w szczególności jeszcze powtórzę podziękować koleżance Edycie Olszewskiej, która, którą można nazwać chrzestną tego kursu, bo to już siódma edycja, która wymyśliła ten kurs, cały czas go prowadziła. No i mam nadzieję, że w latach następnych y, będzie to w dalszym ciągu robiła.
Było ciężko jak zwykle, ale myślę, że edycja udana, kolejna edycja udana, bo obecność tych pań świadczy o tym, że zajęcia są potrzebne i myślę, że, że to nas motywuje do tego, żeby myśleć już o kolejnej edycji. trzydzieści pań zakończyło tegoroczną edycję. Zajęcia odbywały się w dwóch blokach tematycznych. Pierwszy z nich to samoobrona, a drugi to elementy prawa, elementy psychologii, elementy prewencji i pierwszej pomocy przedmedycznej.
Ja gratuluję paniom ukończenia tego kursu. Mam nadzieję, że wiedza wzrosła na tyle, że czujecie się panie bezpieczne, a Włocławek będzie jeszcze bezpieczniejszy. Gratuluję też takiej aktywności i chęci działania. Jest to bardzo ważne w takim wymiarze społecznym. No i życzę, żeby te umiejętności nigdy nie musiały być wykorzystywane.
Bardzo Wam dziękuję za, za Waszą aktywność, za to, że dotrwałyście do końca. Wiem, że kurs był długi, tak czasowo, bo, bo był rozciągnięty przez te trzy miesiące i właśnie dlatego też bardzo się cieszę, że Wy w tej grupie, jakiej tutaj jesteście, dotrwałyście do końca i tutaj w imieniu swoim, bo, bo ten kurs nie, nie mógłby się odbywać nigdy tak naprawdę od samego początku, gdyby nie właśnie tutaj stojący obok Krzysztof Urbański, Aneta Sokołowska, która jest od początku Kobiety Bezpiecznej realizowanej we Włocławku. No i ostatnie dwa lata Andrzej jest również z nami i, i, i chce, chce prowadzić zajęcia dla pań, więc w swoim imieniu i oczywiście komendy też przyłączam się do tych podziękowań.
No, zajęcia samoobrony technik interwencyjnych, tutaj z elementami kickboxingu, yy, powiem tak, yy, ze względu na to, że zostałem poproszony, aby prowadzić już po raz siódmy, siódmą edycję Bezpiecznej Kobiety. E, tu założeniem z, tutaj z organizatorami stwierdziliśmy wcześniej, że nie będzie to zabawa, tylko naprawdę nauka, nauka, nauka i treningi ciężkie. E, z tego to widać, no, na początku było pięćdziesiąt dwie kobiety, w dniu dzisiejszym skończyły te najlepsze, które potrafiły fizycznie, e, psychicznie, a także no, dodatkowo emocjonalnie wytrzymać cały ten trud całego szkolenia. No, trzy miesiące to nie jest w półtora godziny e, zajęć, tak? E, no mówię, starałem się jak najwięcej e, wyczesać z tych kobiet, bo naprawdę mają potencjał, tylko skryją w sobie. E, udają takie, że są takie delikatne, a potrafią naprawdę mocno uderzyć, e, potrafią dźwignię wykonać, a także bardzo przede wszystkim tutaj w technikach interwencyjnych bardzo ważne, żeby głośno wydawały komendy i skutecznie, tak? To dla nich też jest duża przewaga.
Myślę, że będę starała się tu wrócić.
Czego się Pani nauczyła?
Yy, nauczyłam się, że no, że ja, są we mnie takie siły, moce, które no, mogą, mogę gdzieś tam uaktywnić w chwili zagrożenia, o których, o których siebie nie podejrzewałam.
A które zajęcia szczególnie się Panią podobały?
No, oczywiście treningi <laughs> fizyczne.
Fizyczne, ale również te elementy psychologii bardzo takie, myślę, budujące, wzmacniające, dające do myślenia, yy, że są ludzie tacy, którzy yy, mogą nam pomóc w różnych sytuacjach, że nie jesteśmy sami z różnymi sprawami, z różnymi jakimiś tam swoimi problemami. No, myślę, że wszyscy, wszyscy, całość zajęć była, że jest ten blok tak zbudowany, że wszystko jest potrzebne i, i przydatne.
Bo atmosfera była bardzo, bardzo fajna. Żałujemy, że nie byłyśmy w jednej grupie, prawda? Byłoby lepiej. E, I myślę, że pewnie wrócimy. Będziemy chciały wrócić, także bardzo dziękujemy. No i tak z naszych
My również dziękujemy.
Wszyscy
Aha, to dziękuję.
Z przyjemnością go będę użyczał nadal.